Trzymaj latarkę. Pokażemy im, kurde, szatana. O, nie widać, musi z tej strony.
Ale co ty chcesz zrobić?
A nagrać, jak korba sobie lata.
Ja pierdolę, ona się zrobiła fioletowa.
No mówiłem. Brawo. To jest szatan. Było razem. O.
Ja. I chuj. Znowu remont.
Kurde.
Nagra jeszcze całokształt, że to ten. To padło.
Eee. Eee.
Nie urwij jej do końca.
Nie wiem, czy będzie widać. Czerwone manetki. To jest to.
Znak rozpoznawczy. Niebieska perła, trochę upierdolona włosy.
Spawak by Märklin.
Jeździła w terenie. No, obił mi cały amortyzator.
No tutaj zobaczcie, co robią spawaki Märklina. Widzicie?
I rozpierdolił korbę.
O, tu fajnie widać. Dolny korbowód brak.
Z przodu kameruj, to będzie, albo ten, będzie widać.
Yy, łożysko. No, to słaby światło. No, był szatan, nie? Ha, ha, ha.
Ha.
Miał tak to? <laughs> Dobra, to by było na tyle, nie?
No, żegnamy się z wami.
O, teraz fajnie widać. <laughs>